No cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Roblox i witam was w pierwszym odcinku z Packing Simulator. Dokładnie tak, jest to nowa gra w Robloxie, ponieważ ma jakieś trzy cztery dni, więc naprawdę jest serio nowa. E, I praktycznie tutaj nic nie mam zrobione, ale pomyślałem, że sobie ją nagram. No bo jest nowa, widzę, że tutaj całkiem fajna ma popularność i wydaje się też całkiem git, jeżeli będzie e, aktualizowana. A więc, e, jak sami widzicie, trochę mam tu zrobione, to tak naprawdę jest to strasznie mało. Więc no, nie mam żadnego I B F-a, mam ledwo co mało coinów. I no i praktycznie nic, tak tylko weszłem zobaczyć, jak ta gra wygląda. I no, ale byłem też trochę na początku, więc zgarnąłem także kod na, na właśnie szybsze pakowanie. Mam to na dwadzieścia minut i właśnie sobie tego użyjemy. Więc używamy, mam dwadzieścia minut. Jak to się skończy, idealnie będziemy mieli czas na skończenie odcinka, chyba że trochę wcześniej. Więc jedyne co musimy, to pakować e, właśnie do torby różne te i po prostu e, potem wypakowywać jako prezenty i sprzedawać. Już wam zaraz pokażę, jak to dokładnie wygląda. Tutaj posit, tutaj się to będzie przerabiać. Na razie jest też w tej grze świąteczny event, tak samo jak widać. Chociaż ta gra też no, z tym eventem ogólnie weszła na, na właśnie kategorię gry Roblox. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Never mind. Więc jakby tak to tu wygląda. My tutaj pakujemy prezenty, jak już się wszystkie tutaj spakują, pokażę wam, co tu się robi. Też zacząłem trochę ze złej strony, bo powinienem w sumie od tego do tam. Ale już możemy teraz wziąć prezent, a najpierw musimy to odkliknąć. Jeden, tutaj drugi, tutaj trzeci, tutaj czwarty, piąty i zaraz zrobi się kolejny. Już mamy teraz właśnie to faster packing. W ogóle to strasznie, strasznie przypomina właśnie Pet Simulator X, no raczej się pan tutaj twórca inspirował, no ale cóż, nie jest to żadna podróba, tylko jest trochę zbliżone to. E, tutaj jeszcze trochę to może chyba musi zostać dopracowane, ale znając gry w Robloxie to nie jest żaden minus czy coś. I zdobyliśmy tak tysiąc pięćset właśnie coinów, więc dziesięć tysięcy i będziemy mogli zrobić rebirtha i to właśnie będę chciał dzisiaj zrobić. Będę chciał tutaj zrobić sobie rebirtha. W Game Passach to możemy tak, no, no, kupić sobie V I P a, dwa razy coiny, szybsze pakowanie, Miejsce w tym koszyku. To całkiem fajnie by było. Razy dwa toysy. I razy dwa speeda. Także możemy kupić sobie tutaj coiny. Za tyle. No na razie nie będę nic kupywał za Robuxy, bo wiesz, na nic mnie w sumie nie stać. Jak już mnie stać, no to jakieś badziewie, bo mam sto ileś Robuxów teraz, więc no jestem biedny. Dlatego też nic nie będę kupował. Jeżeli ta gra przypadnie wam do gustu, to może coś pokupimy. Może jak będzie bardziej popularna, to także będziemy porozdawać sobie jakieś pety, jak będą. Tutaj są jakieś, co się otwiera i w ogóle. Ale może powstaną jeszcze jakieś inne odcinki z tej gry. Jeżeli będzie, przypadnie wam to po prostu do gustu. Bo to już zależy, jak to wam. Czy wam się to spodoba, czy wam się to nie spodoba. Ale no, na razie sobie zbieramy tutaj. Pakujemy i prezenty. Nie, kliknie się, o. Fajne w tej grze jest to, że jest tutaj darmowy prywatny serwer. I to na pewno jest na plus, że można sobie wejść na prywatny serwer i sobie pograć tak bez problemu. Tak spoko-, na spokojnie. Tu nikt ci nie musi, nikt ci nie może wejść. A ty sobie możesz tutaj coś po właśnie pograć. I to jest fajne. Pytanie, czy to będzie tak cały czas, czy potem twórca tego nie zmieni, jak już gra się trochę rozrośnie. Bo gra ma potencjał, w sensie no ogólnie jest fajnie zrobiona, tak pod względem wyglądu i T P. Myślę, że ma tutaj szansę na trochę większe, trochę większą tutaj ewolucję w przyszłości. Ale dobra, my tutaj trochę pozdobywajmy. Też mógłbym w sumie jeszcze trochę to ulepszyć, bo dziesięć tysięcy, ja dopiero dwa tysiące dwieście. Ale okej, okej. Tutaj wam też pokażę. Yy, o, tutaj właśnie znajomi, jakich macie, dostarczają prezenty. Więc właśnie tutaj znajomi, jeżeli będziecie mieli, to, to, to fajnie to wygląda, że idą z tego portalu i tutaj wrzucają takie różne zabawki, które wy zbieracie. W sklepie natomiast mamy te właśnie takie do przetwor-, przetwarzania, e, prezentów. Oj, dziwnie to jest, bo tutaj jest, zamiast tutaj dać kupić, to tu jest. To się często myli. To jest takie, no. Tutaj mamy crates i cratesy zdobywamy za gwiazdki. To jest chyba za rebirthy, z tego co się orientuję.
Więc ja. Mamy jak na razie już, żeby zarobić trochę. A, jeszcze tam możemy ku- dokupić właśnie sobie lepsze kosze do zbierania tych zabawek, które mieszczą więcej. Na przykład na początku mieści pięć, a ja sobie dokupiłem lepszy i teraz mieści mi się sześć. Więc okej. Pozbierajmy sobie na Rebirtha. Ogólnie symulatory są takie w sumie w Robloxie, że się ciągle robi te same rzeczy, więc nie będę tutaj nic ucinał. Nie będę tutaj nic zmieniał, bo na tym polegają symulatory w Robloxie. Część osób może sobie, część osób mo może się podobać takie po prostu oglądanie, jak ciągle się robi te same rzeczy. Takie właśnie zbieranie, takie właśnie no. Więc mówię, jeżeli przypadnie wam to do gustu, jeżeli no, to możecie oczywiście zostawić łapkę, komentarz. A jak, no, no tak to sobie zrobimy może jakąś miniserię właśnie z tego trybu. Jeszcze zobaczymy. Symula- ogólnie gier na Robloxie jest dużo, więc jest co nagrywać. A my, my okej, my tutaj zbieramy. Pozdobywajmy sobie trochę. A więc okej, zostało nam trzynaście minut faster packing. Jest okej. Równie dobrze mógłbym dokupić jeszcze ten jeden, żeby było szybciej. Ale nie wiem, czy by to jednak nie zajęło więcej czasu na filmie. Nie wiem. Dobra, zobaczmy. Weźmy to, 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 to i to. Na pewno zobaczę, nie mam w edit. Mam przecież! Jezu, to jestem głupi. Jakby mi się kojarzyło, czy ja przypadkiem nie kupiłem jeszcze jednego. No właśnie, dobrze, to teraz będzie to szybciej iść. O. Teraz to to pójdzie szybciej. Dobrze, więc zbieramy. Dajemy depozyt. Pięknie, ładnie tutaj. Ogólnie na prywatnym serwerze też jest fajniej, bo można sobie wybrać właśnie fabrykę, gdzie się chce ją postawić. Ja sobie wybrałem, żeby było jak najbliżej właśnie miejsca sprzedawania. Tak wychodzi najbardziej na plus według mnie. Bo jednak do tego miejsca chodzisz naj, najczęściej, a nie do sklepu. Tutaj też mi zabawki nie dochodzą, o tyle minus. I tam jest jedynie centrum zabawek, to może o tyle.
Okej, więc pozbierajmy sobie. No, taka fajna giera, taka. Jeszcze, no jeszcze ona nie jest jakoś bardzo rozbudowana, więc nie ma tutaj żadnych innych światów, żadne nie wiadomo co. Teraz to jest głównie walka o topkę w tej grze, bo ona jakoś dużo jeszcze nie ma dni. Więc właśnie teraz wszyscy się biją, żeby być jak najwyżej. A my tutaj sobie pozbierajmy. Okej, tu już nie ma co więcej. Weźmy sobie prezent i zobaczmy, ile teraz dostaniemy. Czy będzie tyle więcej. Okej, mamy teraz więcej prezentów. Wejdźmy sobie. Zobaczmy. Nie wiem dokładnie ile więcej, ale chyba teraz tysiąc jakiś dostaliśmy. Jest jeszcze takich pięć, pięć razy i powinno być. Pozbierajmy sobie to szybko. Niestety tak to się robi, że później ekran zaśmieca, jak się za dużo razy kliknie. Dobrze. Ale okej, pozbierajmy sobie. Oj, myszka. Ja tak to nawet. Taki fajny symulator do pogrania. Wiem, że pewnie część by chciałbym dokupił tutaj jakieś Game Passy, żeby to szybciej szło. Żebym tu więcej, więcej pokazał, wydał Robuxy. No mówię, może jak ta gra wejdzie, to coś wydam i wtedy sobie obczajmy tam więcej. No ale na razie to też gra nie jest aż na tyle rozbudowana, żeby jakoś wiele wam tu pokazywać. No jedynie co, to mógłbym jakieś jajko otworzyć za rebirthy. Tam się da otworzyć. W sensie to nie jest do końca jajko, to jest to właśnie co za gwiazdki, co wam pokazywałem. Chyba tak to jest. No nie wiem, jeszcze się nie orientuję jakoś w tej grze. Ale myślę, że tak to wygląda. Więc okej. Weźmy teraz prezent. Zobaczmy tym teraz zobaczę, ile mniej więcej dostanę. cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt. siedem tysięcy pięć. Ło, to naprawdę dużo podwyższyło. Czyli widzicie, jak tutaj jednak, jednak daje sporo taki jeden. Przedtem co tak mało zarabialiśmy, a teraz się pewnie cały czas to jest mało, ale mimo wszystko zbieramy do I B F-a. Może coś za niego dostaniemy. Teraz już powinniśmy mieć. Jeszcze tak dwa razy. I zobaczymy, co będzie.
No. Więc tutaj dum. Też zobaczymy, jak twórca rozwinie tą grę. Bo ma ono tutaj szansę się tutaj całkiem fajnie ulepszyć, bo jest całkiem, całkiem przyjemna jak na symulatory w Robloxie. Więc myślę, że jeżeli będzie aktualizowana, to może naprawdę się wybić. Bo całkiem fajnie jest zrobione, tak przyjemnie. I taki ciekawy system, można powiedzieć. System tutaj tych prezentów i w ogóle. Więc okej, zbierzmy sobie je. Sprzedajmy. O, a teraz coś... Teraz coś mniej. Może to jakoś różnie działa? Hmm. Ciekawe, ciekawe. Okej. Ale dobra, to jeszcze chyba teraz dwa razy w takim razie, nie wiem. Przedtem dało dużo więcej, a teraz coś... Tak tylko lekko ponad tysiąc chyba. Jeszcze do końca nie rozumiem mechaniki tej gry. Ale tak jest git. Jakby tu gdzieś było w mikrofonie słychać jakiś szum czy coś, to przepraszam. Bo mi sznurek od słuchawek szmera blisko mikro. Aż to poprawię. Teraz to chyba... Teraz chyba było pewnie pierwszy raz słychać, jak coś zaszumiało, bo przedtem tak lekko, żebym to zepsuł, nevermind. Ach, no, dobrze, dobrze, już pakujemy. Jest fajnie. O, bierzemy prezent. Tutaj ten prezent. Ten. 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 Ten i ten. I uwaga. O, i teraz dostaliśmy gdzieś ponad dwa tysiące, więc nie wiem, ale możemy zrobić pierwszy rebirth i będziemy mieli podwojone właśnie jeden, dwa razy więcej, więc dajemy rebirth. I też nie mamy już tych. Znowu nie mamy tych do pakowania. Okej, ale lecimy do crates.
I spróbujmy coś otworzyć, więc open crates and get decorations for your stands. Equip them to increase the boost coins. Czyli otwieramy case, aby zdobyć dekoracje na te właśnie stands. No, te piece, nie wiem, co to w sumie jest. Te, co prezenty chyba daje. I equipujmy je, żeby zwiększyć boost coinów. Nie ma co tutaj tłumaczyć, że każdy zrozumiał, o co chodzi. A ja się, kurde, muszę chwalić. No nie. To jest już smutne. Dziękuję. Zobaczmy. Teraz dostaniemy Uncommon. To już jest lepiej. jeden na trzy. Ok. Jest całkiem git, się wydaje. Może nawet można zrobić tego drugi odcinek. Bo tutaj całkiem to, to fajna gra się wydaje. Ok, dajmy tak. Edit. E, I pytanie, to się już dało? To już jest ta, ta te krejcy, tak? To już jest? Chyba tak, tu jest ta skarpeta. Chyba tak, dobra. O, i też nie mamy znowu tego, więc tutaj robimy tak. Proszę bardzo i zobaczymy, ile teraz dostaniemy za jeden. Nie pamiętam, ile się wtedy dostawało. Ale weźmy, sprzedajmy. Mamy trzydzieści. Raczej jest to postawione, to autko i T P, te krejcy, bo dostaliśmy taką dziwną nazwę, dziwną sumę, co ja mówię. Zobaczmy, kolejny kosztuje dwadzieścia pięć, to mnie stać, mogę sobie kupić. I baskets. Tutaj są właśnie te koszyki. Pierwszy kosztuje pięćset, kolejny kosztuje pięć tysięcy, kolejny dwanaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, sto, dwieście, tutaj jeden milion to jest maksymalnie. A tutaj trzy i pół miliona jest maksymalna ta. Wow, naprawdę dużo daje. Wow. Tutaj te dalsze to jest różnica. Moja tutaj najlepsza to była cookie, czyli siedemnaście razy. Za dwa i pół tysiąca. Ok, więc idziemy sobie kupić. Jeszcze zużyjmy ten faster packing, ale całkiem fajna gra, więc myślę, że może nawet jeszcze trochę, kilka odcinków można by było z niej nagrać.
Bo jest całkiem git. Może trochę Robuxów wydamy, jak przypadnie wam do gustu. Na razie też tak nie szaleję tymi Robuxami, bo jednak bogaty ja nie jestem. I nie wydaję tak na każdy typ, który nagrywam. Więc wiecie. Dostaliśmy osiemdziesiąt. No i bardzo fajnie. Dajmy sobie tak. Już nas chyba stać na kolejną tą. Dobrze. Weźmy sobie jeszcze raz. Bum. Sprzedajmy. Mamy sto pięćdziesiąt sześć. Pójdźmy sobie teraz do sklepu. Już chyba nas stać na kolejny ten. Tak. Kupmy. I proszę bardzo. Zaraz nam się skończy. Tutaj mogę od razu wziąć. Teraz nam się też skończy właśnie faster packing. To będzie już dobry czas na skończenie odcinka. dwadzieścia minut, myślę, że takie są idealne. Więc dajmy sobie jeszcze. Weźmy sobie prezent. I tak. Sami widzicie, faster packing daje nam, nie wiem w sumie o ile nam przyspiesza, zaraz zobaczymy też. Tutaj było dwanaście sekund, tutaj było nie wiem dokładnie ile. Więc zaraz sobie zobaczymy, ile to dokładnie daje. Więc weźmy. dwanaście sekund się chyba zaczęło. Jakoś tak. Tutaj się zaczyna od dwunastu. A tutaj jest siedem. Ok. Też taka rada, najlepiej zaczynać od tych prezentów na końcu i dopiero później do tego pierwszego. Wtedy będzie szybciej. Dobra, więc już się kończy, to zobaczmy, ile teraz daje ten faster packing. To było dwanaście sekund, a teraz jest szesnaście. Zobaczmy jeszcze tamto.
Tutaj jest dwadzieścia teraz. Więc coś to daje, nie jakoś bardzo dużo, nie jest to szybko się razy dwa. Ale zawsze coś daje, myślę, że jest fajnie. No. Więc zbierzmy sobie jeszcze raz te prezenty. A, to. Dum, dum, dum. Dodajmy je sobie. Kupmy sobie jeszcze jedno nowe. Jeszcze jeden nowy. Cokolwiek to jest. Jak to się nazywa? Factory, czy to są fabryki? Okej. Nie wiem, dla mnie to wygląda jak piec. Jak ja mam złe skojarzenia. Dobra, kupmy ten lepszy. A ten mniejszy. A te, o, jeszcze mogę kupić ten za dwieście. Toxic, o. Proszę bardzo. No i bardzo fajnie. Postawmy je sobie jeszcze. Będziemy kończyć pierwszy odcinek z Roblox Packing Simulator. Cokolwiek to brzmi. E, dobra, ten drugi dajmy sobie steak, będzie bliżej. I bardzo ładnie. A więc to jak się prezentuje, to jest moja piękna tutaj fabryka, na której produkujemy prezenty. Mamy pierwszego rebirtha. Jak chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę, suba. Możecie wpaść na Discorda. I w ogóle y, zostawcie komentarz też, tak? Możecie. Będzie miło, chyba że będzie niemiły komentarz, to tak mniej miło, ale zawsze będzie zasięg, więc no. Więc e, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, papa pa i cześć. Pa.